No przepraszam, że nie dałem go to.
Taki dobry live i muszę wyrzucić. Dobrze.
No, no.
No ale... Czekaj, bo ja miałem wywalić live'a, a teraz tak... Yy... Coś nie łączy, nie? Czekaj, studio YouTube, jak to tu studio...
No bo... A dobra, nie, nie chcę mi się tłumaczyć.
YouTube Studio. To taki dobry.
No Gabrysia?
No to ja go zrobię jako prywatny.
Mieliśmy jakąś lekturę do przeczytania?
Nie chyba. Nie wydaje mi się, pani nic nie mówiła.
Mi się wydaje, że
No nie mówię.
coś było chyba.
Ale tak na pewności.
No ale to byśmy musieli wtedy gdzieś wtedy wypożyczyć tą lekturę.
Mm. Nie wiem, wiem, ostatnio Paulina na, na, okłamała Amelę. A Amela zaczęła na grupie pisać do każdego, że mamy jakąś kartkówkę.
Weź.
Mm.
Oni odpiszą na tej grupie? Za osiem godzin normalnie. Napisałem na jeden dzień, bo było to ważne. Odpisali mi na następny dzień.
Dobra, to teraz tak. Wywaliłem tamtego live'a, drugi teraz leci.
Aha, to nic już nie gadamy.
Jakiego live'a?
Jakiego live'a? No normalnie. No to, aha, to...
Chyba nagrywamy?
Nie, nie byłeś już, już wyrzucone wszystko.
A, a, o, dobra.
Zresztą mówiłem o tym przecież. Znaczy... Tego też mogę wywalić, ale leci teraz.
Nie, w porządku.
Sugeruję.
Mi tam wszystko jedno.
Gdzie lecimy?
No, no Ukrainę, cały czas to samo codziennie dzisiaj.
Desant?
No desant. Bo...
Skąd wiesz? Tam to się dzieje przecież.
No to wyście to zaznaczyli, nie ja. Więc jak zginiemy, to wasza wina.
A, no tak. No czemu?
Bo ja wolę po cicheńku, po cicheńku i wygrać. A pokolenie wasze woli szybko, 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 bo, bo i zginąć.
Szybki wytłuc.
I zginąć. Ale to nie jest wygrana.
No ja tak najczęściej na solo przegrywam.
<laughs> No to właśnie. Tylko z ojcem wygrywasz.
Ale czasami jak wezmę radar, no nie polecieliśmy na ten sam domek. Jak wezmę radar, to...
Jest już git i mam wygraną. Więc się metoda radarowa sprawdza.
Kurde, nie mam żadnej broni, masakraka.
Jezus Maria, co się dzieje?
Co?
Granatnika.
Nie wiem, coś mnie zgranatował, ale podejrzewam kto.
To.
Raczej na FIFA.
Czemu na FIFA? Już lepiej w piłeczki
Dosyć daleko jest strefa.
Uuu.
zagrać.
No trzy minuty musimy stąd spadać.
Dyna siana.
O!
Typy, typy. Dużo ich trochę.
O kurde, nie mam shotguna, jestem... A nie, dobra.
Ja tak samo nie mam.
Kurde, ale mam tu typa, ale...
To jest problem.
Shotgun!
Typy uciekły.
Jest w budyneczku, coś mi się wydaje.
Ocidła.
Gościu jeden.
Gdzie?
W tym budynku.
W budynku? No to idziemy do niego. Wjeżdżamy i rozjeżdżamy.
Siema! No. Padła mi stąd.
Był Teletubiś. O! Atakują dom. U mamy.
Nie, to tata.
Jednego mam, drugiego mam.
Choć nie wiem.
A ja mam dwóch tak.
Taki dziadeka, taki, taki dziadeka, taki pios.
Nie no, błagam cię. Jakie pro. A z was wszystkich mam największe doświadczenie w Fortnite, ale umiejętności wcale nie.
No bo nie grałeś pięć lat. W sensie z przerwą byłeś i, i jakby nie było...
Gabi, zabrałaś mi, to było
Nie, Gabi, no.
Ale, ale...
moje.
Ja cię nie widzę.
Ja wolę w StarCrafta, o. Adzik Warc. Chociaż, no dobra, wezmę.
Dobra, się na drzewie potańczę.
Nie marnuj amunicji.
Dobra. Pomyślmy, ja bym poszedł tędy na razie. Sugeruję.
No to idzie.
Tak daleko dosyć, ale no wejdźmy w strefę. Na... Może tam nikogo nie było na tej wiosce.
Mam cztery bunkry.
A żebyś chociaż jeden rzuciła, to już będę szczęśliwy.
<laughs> Ja ci mogę go oddać.
Czekaj, co?
Bunkry.
Bunkry.
Forty tak zwane.
No. I co?
No to mam cztery, ale...
I co? I co?
<laughs> Bardzo możliwe, że nie rzucę. <laughs>
Nie, nie, nic z tego nie rozumiem.
Ech. Ja też.
Zresztą jak zwykle.
Cię tu zapalę.
Ja się czuję tym starym Mikołajem, jak gram, jak ten pies, co dzisiaj ten film oglądaliśmy.
To wygląda jak Harrison Ford.
Jaki pies? A ten pies!
Uważajcie, przed nami ludzie na farmie.
Jak ten dziadek.
Szykujcie się na wojnę.
Ten dziadek to Harrison Ford.
No to poczekajcie no!
A gdzie wy jesteście?
No dobra, ja tylko idę.
No za wami, ale to jest jakieś kilometry.
Za wami.
Nie, nie kilometry.
Jakieś siedemdziesiąt metrów na pewno.
Uważajcie, powoli. Powoli, powoli tutaj. O, z tyłu też strzały.
O! Atakują!
Z której? A, z tyłu. Dawaj, Marta, wróć się, wróć się,
Z tyłu?
Dostał pięćdziesiąt cztery.
wróć się, wróć się do tyłu, do tyłu. Do tyłu, Marta, do tyłu.
Dostał pięćdziesiąt cztery z rewolwera.
Aha, tam.
No przecież jestem to.
Jezu, rzuciłam na
Nie, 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 za winklem są.
Chłopie, weź ogar. Tam.
Ajajaj, prawie dostał.
Jezu, launchpada wystawił.
Zniszczcie tego launchpada.
Na razie to będę zaraz mierzył.
Czy on normalny?
Ła, a, dostałem.
Został.
Snajper.
Ciężko zniszczyć.
Uwaga, tu z boku jest koleś, koło mnie. Typ koło mnie jest, dobra, prawie leży.
Typ jest na mnie.
Ale ja też.
Idźcie ludować.
Leży, leży, leży. To leży.
Uuu, gościu, gościu!
Uwaga, jeszcze, jeszcze dalej, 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 za tym kamieniem jest.
Ten gościu mnie zaraz da o jakiś, jakiś medal.
Leży, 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 dobra. Kurde, jakiś zarypisty mecz mam.
Medal. Tutaj kolejni typy.
No żartujesz.
No jeden na razie jest. Ja to go chyba zabiję.
Gdzieś poszło
Marta, mam dla ciebie.
Snajpa!
Uważajcie, uważajcie. Tu jeszcze się dzieje.
Kurde, wiedziałam, wiedziałam, że mnie zabije.
Ma ktoś jakieś leczenie?
Gabi, no to przed chwilą nam...
Słuchajcie, nie lubię takich wariactw.
Wróć tu.
Słuchajcie, na razie trzeba powystrzeliwać. Na razie Gabi nie podnosić. Strzelać, strzelać do tego
Dostał
Mama
typa.
pięćdziesiąt cztery.
maskara?
Tak, mam.
Ma, maloła.
Złotego.
Pod...
Złotego?
Tak.
O kurde, o Jezu, mi bardzo dobre.
Zazdro!
Podnoszę, podnoszę, Marta. Zostaw ich, podnieś Gabi.
Ucieka, ma, ma totalnie loa.
Masz jakie, macie, macie jakieś leczenia?
Ja mam apteczkę.
Ja?
W ogóle
Ja nie.
Ja mam, mam, mam bandaże.
z lipa jak zwykle z leczeniem jest.
Nie mam ammo do tego skara.
Uwaga, schodzi strefa, wejdźmy w strefę. Znaczy, w, tak, tak, bliżej, bliżej. Cokolwiek bliżej.
Ja poszłem do typa. No kurde!
Kurde, nie mam w ogóle amunicji po tym wszystkim.
Typ ucieka, miał tak mało. O,
Nie, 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 nie.
o Boże! Typ mi wyskoczył nagle.
Widziałam to.
Nie żyje.
Uuu, ho, ho, ho.
Czy żyje? Czy ledwo żyje?
Przeżyję.
Czekajcie, zawał dostałem.
No i chyba jeden H P, jeśli mi się dobrze zdaje.
Czy, czy ktokolwiek ma jakieś, jakieś leczenie?
Tak, tak, tak.
Cokolwiek?
Tak, no mam bandaże.
No ja już nic nie mam.
Ja potrzebuję jakieś, kurde, ja mam czternaście maksymalnie amunicji. Jezu, nie wiem co robić.
No u mnie to sto dwadzieścia jeden.
Dobra, dawajcie tutaj. Na żółto, na żółto. Musimy koniecznie znaleźć ammo jakieś.
Ale tak to tak średnio.
Zobacz, Marta, ja w ogóle nie mam amunicji do niczego, nie? Ja pierdzielę.
Ja mam mało.
Dajcie do karabinu, Magabi, ile masz do karabinu?
sto trzydzieści dziewięć.
Ja trzydzieści.
Ja mam trzydzieści.
No to dobrze się spalę.
Lata
Tu właściwie tylko Gabi ma coś, cokolwiek, co by mogła dać.
No to daję za chwilę.
O, teraz mam czterdzieści.
Dobra, dzięki, to może nam dupę uratować.
Ja z typa wydopiłem taką snajpę.
Widziałam.
Uwaga, ludzie przed nami. Uniknijmy tego bokiem w prawo, bokiem w prawo.
A, a ja z niej mam dobrego aima.
Nie, nie wiem, czy bokiem w prawo, nie wiem, czy to dobry pomysł. Kurczę.
No, a jeziorko.
Kurde, chyba nie ma co tam iść.
Pobij się to pewnie.
Kurde, walą się tam. Dobra, zobaczymy, co się dzieje i najwyżej będziemy decydować.
Jak będzie duża rozruba, to zapraszamy.
Przeładować bronię. No nie, zawrócić nie możemy, możemy tylko ominąć.
No nie zawrócić, nie.
Dobra, tam się strzelają.
Do strefy wejść.
No dobra, spróbujmy.
No i?
Pewnie. Tylko nie, nie marnować za dużo z dystansu, podjechać bliżej.
Dostał sześćdziesiąt trzy, znów dostał. Znów.
Walić, walić.
Znów dostał sześćdziesiąt trzy.
Ja nic nie mogę trafić z tego karabinu, to jest po prostu...
Dobra, musimy koniecznie... Aj, zabrali, kurde.
A, no co się chowasz, typie?
Na krótko, na krótko. Z prawej strony też jest, za murkiem.
Dwóch dostało sześćdziesiąt trzy.
No.
Dobra, jednego mam.
Jest snajpa, to teraz już będzie snajper koza.
Dobra, mamy ten leczenie.
To plecak.
Apteczka!
Mam jedenaście amunicji.
A, macie, bo jak wy nie macie.
Tam jest apteka.
Ty, Gabi, chyba to twoja broń jest. Weź, Marta, aptekę wy, wyjedz. Tam idź, idź w drugą. No, dobry napad był. Hm. Sam nie wiem, co brać, ale dobra, chociaż... chociaż
Digl, digl, digl. Digl, digl, digl. Ja mam dużo pułapek.
przeładować bronię. Kurde, ciągle mało amunicji, no.
Digl, digl, digl.
dwadzieścia jeden, osiem. Dobra, idziemy dalej.
Gdzie jest typa? Już tak nie widać.
Dobra, w razie co to wysk... Dobra, idziemy, no. Hmm. Możemy podejść pod to miasto, ale nie wchodziłbym. Gabi, ile masz do karabinu?
sto trzydzieści jeden.
No, rzucasz. Bo ty zawsze w moich... Zobacz, Gabi, ja pięć.
O, ja mogę dać panu też.
Ja mam...
Dajcie coś, ja mam jedenaście.
Tu rzuć jeszcze mamie. Słuchaj, ja mam najlepszy mecz.
A, mama, to, to chodź.
Dziewięć żeśmy powalili, z pięciu ja.
Ja mam teraz czterdzieści jeden.
Ja mam pięćdziesiąt trzy.
I bardzo dobrze. No ja mam osiemdziesiąt, to będę wam najwyżej dawał.
Ja mogę coś do shotguna dać, jak ktoś chce.
Mama ile ma?
O, do shotguna, no ja... Ja nie, ja nie potrzebuję, ale... Wejdźmy na tą górę, co tutaj jest.
Ja potrzebuję.
I zobaczmy,
O, typy.
Dobra, teraz już
zorientujmy się, co się dzieje.
Typy się nawalają.
Dobra, dobra, wejdźmy na górę, wejdźmy na górę.
Spójrzmy na to z góry.
Czekajcie no.
Z góry zawsze lepiej widać.
Mhm. To jeszcze jak. E, Fort rzucam.
Jeszcze jak? No fort to... No dobra, niech będzie, ale ja bym tak nie robił.
Forta, forta. Ja mam jeszcze dwa forty.
<laughs> Bo nas widać, nie?
Wiedzą, gdzie jesteśmy.
W sumie racja, nas widać.
Widać typa.
No dlatego ja no nie używam fortów.
O! A no to był, no to był głupi pomysł.
Gdzieś. Spokojnie, spokojnie, damy radę.
Ma kto ammo do snajpy, bo ja mam jedną ammo.
Widzę ludzie.
Dawajcie na te kontenery. Czy to są ludzie? Ja nie widzę.
Jest jakiś bot!
Tak, bot jest. Dobra, choinka powalona.
Wywalił w ścianę.
O, i mamy już troszeczkę.
Jej, siedem amunicji do snajpy.
Słuchajcie, wejdźmy wyżej.
Da się tam jakoś wejść bez umierania.
U, apteka.
Kurde, to jest niebezpiecznie tu być. Nie, nie lubię. Ja tu z Maćkiem zawsze ginąłem. Jak jeszcze Gabi na świecie nie było.
No bez przesady.
<laughs> No nie, no, no, no dobra, to miałeś dwa lata, jak ja tu ginąłem z wujkiem Maćkiem.
No właśnie. Na przykład czasami przychodziłam do twojego gabinetu, to na przykład nie wiem co tam.
No ale myśmy nie, nie grali wtedy.
Albo oglądałam bajeczkę, jak byłam mała.
No, to tak było.
Tu jest niebieskie coś, jakby ktoś chciał.
Jejku!
Ja idę do mamy bardziej. Kurczę, to jest złe miejsce, nie powinniśmy tu być.
Nie wytrzymam!
Co?
Picie!
Boże, właśnie, gdzie są jakieś pićka?
Ja nie mam w ogóle picia, ty.
Dobra, czekaj, ja wezmę na pewno zamiast krzaków to...
Ej, co jest?
Szukajmy...
Nie ma Franka.
No właśnie stoi i się nie rusza.
Halo, halo. O, może zakaz jakiś albo coś. No, no wywaliło go, napisz do niego.
Nie mam telefonu przy sobie.
Faktycznie nie słychać, żeby był. No szkoda, bo dobrze szło, żarło, żarło, no.
No bo czas, czasami tak wywala właśnie, bo jak z nim gram, to też tak jest. Chyba prawie zawsze.
Cóż, no.
O, picie.
Wygrajmy dla niego.
Au! Nie wiem, czy to będzie.
Uwaga, ludzie wchodzą.
Kurde.
Mam typa.
sto pięć.
Leży. Boże święty, ja gram jak prost teraz ten mecz. Następny.
Żelazem i niebieskim.
Dobra, następny. Już sześciu mam. Uwaga, jeszcze jeden. Pomoc. A nie, to nie. Uwaga, od góry, od góry. Od dru...
To Gabi.
Nie, dobra, dobra. jedenaście osób. Z drugiej strony. Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Kurde! Z góry gdzieś tam. Uważaj.
Uważaj, Gabi. Jezu, czy, co oni tam mają?
No nie wiem, ja.
Po nas. Tu jest Gabi za tym.
Oj, powalili, nie dadzą rady. Ajaj, uważaj Gabi, tam jest za dużo ludzi. Wróć się, wróć się, wróć się, podnieś mnie tutaj, tu, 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 dawaj, dawaj do mnie.
Uwaga, ko...
Mm, koniec. Jestem pod schodami tu, Gabi. A trzeba było chyba mamę najpierw, kurde. Idź tam, idziemy po mamę najpierw, tak?
Czemu mamie nie spada H P?
Uwaga, ludzie do mamy idą, dawaj, gonimy, gonimy do niej. Gonimy!
Nie zabijaj mnie.
No, no dobra, myśmy tego prawie rozwalili. Gabi, dawaj, dawaj, rozwal go.
O!
Dobra, dobra, ja już też ledwo żyję. Mamy kartę pod...
Pięć osób zostało.
Dobra, weź ten, weź ten
Złotego skara.
Mamie dam tego ska skara potem.
kamarabin, czekaj, czekaj. Dobra, powolutku, powolutku, powolutku. Pięć osób. Czy my możemy ją podnieść? Tak, jest podnieś, jest podniesienie. Ja się leczę na razie. Gabi, weź mi wymyśl jakąś dobrą broń na koniec.
No to masz tu fioletowego skara.
Albo weź tego mojego złotego.
Nie, to Gabi ma, Marta ma. Uwaga, ludzie, ludzie, Gabi, dawaj. Oni są od góry, uważaj. Od góry są.
Trzy ekipy są.
Ale jak ją podnieść?
Trzy ekipy, pięć osób?
Jak mamy podnieść można? Gdzie on? Gdzie to się... Dwóch na dwóch, kurde, felek. Nie, nie, jeden, cztery, nie, Gabi, nie wychylaj na razie. Czy mamy możemy gdzieś podnieść? Możemy, dawaj tutaj.
Tu jest.
Uważaj, uważaj, tylko schylać się, schylaj się i ląduj przy nas, Marta.
Hmm, to to dobry pomysł. Ale ile masz amunicji?
No i właśnie, właśnie, ląduj, ląduj. Mam, mamie coś rzucasz, czy tu, tu gdzieś rzuć? Uważaj, wchodzi koleś!
Ile, bo tu jest typ.
Koleś, koleś!
Walcie!
Dobra, mamy wygraną.
Yy, mama, masz tu skara.
Ląduj przy nas. Koleś, koleś, koleś!
Kurde.
Skąd on wali?
Nie wiem.
Ty, no nie widzę go. A jest. Dobra, pani.
Ach, nie zdążyłam podnieść mojego złotego skara.
Kurde, no szkoda, że tego twojego kolegi nie było, bo mamy to wygrane.
Mm. Akurat w najgorszym momencie.
Dobra, do lobby, do lobby.
Jedenaście likwi. Likwidacji.
No, to ja miałem chyba więcej. Na sto procent miałem więcej.
Ja miałam zero standardowo.
Ja miałem chyba trzynaście.
<laughs>
Nie wiem.
Ale jedenaście też nie.
Nie ma go w ogóle.
No nie ma.
No to napisz się, zamk- zamknę ten live na razie, bo to bardzo dobry live był.
No to idę po tyle.